Zastanawialiście się, jak odebrać taką pelerynkę? Pokażę Wam to w dzisiejszym odcinku, więc oglądajcie do końca. Są dwa sposoby i dzisiaj pokażę Wam, y, jakie to są sposoby. A więc pierwszym sposobem, chyba najłatwiejszym, y, jest postawienie po prostu statuły miedzianego golema. Możecie nawet na kreatywie, to, to nie jest nieważne. Y, I to jest właśnie pierwszy sposób. Ale w pierwszym sposobie jest pewien haczyk, bo peleryna nie zostanie nam wręczona od razu, tylko trzeba poczekać do trzydziestego pierwszego października. I wtedy do tego czasu powinna zostać wręczona. Ale jeżeli chcecie pelerynkę od razu, to istnieje jeszcze drugi sposób i jego też Wam pokażę. Ten sposób polega na tym, że trzeba wejść w Twitcha albo TikToka i oglądać streama z Minecrafta, y, na Twitchu przez dziesięć minut, na TikToku przez trzy minuty. Po zrobieniu tego otrzymamy kod, y, d-, który możemy zrealizować, y, na stronie Redeem Your Minecraft Code, y, do której, y, podam Wam link w opisie, y, i wpisać tu ten kod trzeba. No i ja już sobie taki kod tutaj wprowadziłem, nie próbujcie go, bo, go, bo jak to oglądacie, y, to już nie działa, bo ja właśnie sobie to odebrałem. Muszę się zalogować tutaj za pomocą Microsoft. No i taką pelerynkę sobie teraz odbieram. Y, I w Minecrafcie na koncie powinienem już ją mieć. No i w tym momencie moja kolekcja pelerynek powiększyła się, y, o taką miedzianą pelerynkę, która według mnie jest bardzo ładna. W grze prezentuje się równie ładnie, a z elytrą, o kurcze, mega ładnie. Myślę, że nawet będę jej używał. Jeżeli Wam się ten materiał spodobał i przydał, to możecie zostawić lajka i suba.